Dzisiaj jesteśmy na oficjalnej sesji zdjęciowej Miss Polonia. Piękne dwadzieścia finalistek zaprezentowało się w czaderskich stylizacjach. Ja już się sama nie mogę doczekać efektów.
Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands.
Ja swoją sesję zdjęciową wspominam wspaniale. Wiem, że był to delikatny stres, jednak również fajna okazja, żeby sprawdzić się przed aparatem, poczuć atmosferę i lepiej poznać dziewczyny.
Yeah, so lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands and won't you sing along? And I'll take it up high, high, high.
Dziewczyny dzisiaj świetnie się spisały, naprawdę dobrze współpracowały, słuchały się poleceń, miały świadomość ciała, więc widzę tutaj wiele kandydatek na przyszłe modelki.
Feel the music from your head to your toes to your shoes. Kick 'em off and take a deep breath and shake off the blues. This is a brand new day that you can pave the way, because everything is possible. Shout and say, hey.
Tutaj wspaniała pani fotograf pomagała nam, powiedziała, jak dokładnie się ustawić, także wszystko poszło sprawnie, nie było stresu, wszystko było w przyjemnej atmosferze, także jestem bardzo zadowolona z dzisiejszych efektów.
You put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like there's a crowd.
Wszystkie fryzury były w stylu y, takiego bed hair, czyli efekt potarganych włosów z dużą ilością struktury i powietrza. Z dziewczynami w tym roku współpracowało nam się bardzo dobrze, były bardzo chętne do współpracy, y, były bardzo uśmiechnięte i miały bardzo dobrze wypielęgnowane włosy.
Your hands and won't you sing along? And now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly.
Inspiracją dla makijaży na sesji zdjęciowej Miss Polonia był look w stylu glass skin, czyli mocne rozświetlenie. Myślę, że zostaliśmy w takiej właśnie konwencji natury, podkreślenia tego, co dziewczyny mają w sobie.
Give our dreams their wings to fly.
Dzisiejsza sesja nie była w ogóle dla mnie stresująca. Jest to dla mnie codzienność, a dziś panująca atmosfera była wspaniała.